Gramy środek, medami gramy środek. Tak? Prawdopodobnie będziemy mieli, będziemy mieli ich w lesie wszystkich.
Środek medału.
Gramy medami środek.
Gdzie?
Środek, tu! Rozkładamy ławę. Ciężkie jadą za torami.
Tu, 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 tu.
Ram pam para.
Ciężkie jadą za torami. Tu poproszę jedno Progetto, to polecimy za drzewkami. Chyba że będziemy mieli tam T S pięć na zielonym.
Uuu, słuchajcie, medy?
No i widzicie.
A może się wlejemy na te ciężkie po prostu?
Jeszcze nie wiadomo, gdzie jest T S pięć.
Tysiąc kosztuje średniowiecza.
Albo oni nam.
Żarówkę mam, Castor, jest Progetto.
Zetto.
O.
Kurwa, nie trafiłem.
Ram pam para.
Sfokusujecie je?
Dawać gnoja.
Jezu, trzydzieści mu zostało. trzy sekundy i dobra.
Jest Magic przed Castorem. Tutaj.
Żeby jeszcze wszyscy wiedzieli, gdzie jest Castor.
Tam walą.
No przecież kliknąłem F siedem.
Nalot poszedł na mnie.
Następny, osiemdziesiąt pięć.
Nalot poszedł.
Nadal mamy.
Hamburger, hamburger gdzieś.
No trafił. Jebany T S.
Kastor, schowaj się, schowaj się.
Ty no.
Na końcu torów stoi T S i napierdala.
Tak, tak.
Zróbcie hamburgera. Dzięki.
Zaraz będziemy mieli, teraz gramy kartę.
Ja strzelam to.
O, zaraz będzie do przebicia.
Strzelam Renegata, bo jest bokiem ma wieżę. O kurwa, nie trafiłem.
Wyświećcie, wyświećcie tego T S-a na końcu toru.
No właśnie.
Poróbcie go kurwa medami, on jest...
O jest.
No.
Kurwa.
Poróbcie go medami, a my teraz możemy im klepać te ciężary.
Ja mam siedem hapsów.
O kurwa, zostało mu piętnaście.
Siedem życia, dużo życia.
Diabła.
U diabła nie wiadomo, a na mapie. Wasze kurwa kiwanie lówką mnie nie, nie wzruszy.
Nie, no nie. Z tej strony coś jeszcze jest, słuchajcie.
Gdzie? No T S pięć jest na końcu toru.
Gąska. Bizonty na gąskę.
Sorry panowie, ja tu nie posłuchałem swoim medem, ale napierdalam cały czas.
Bardzo dobrze. Czasami niestandardowe zagrywki,
Nie są mile widziane, aczkolwiek
ale powodują czasami wygrane.
No, ale musiałem, tak mają takie piękne bicie.
No tak, no to czasami zgłaszaj, zgłaszaj i powiedzmy, że
Kastor to jest tylko ciekawsze.
No sorki, zamuliłem trochę.
do zera kurwa, nie dać się porobić.
ja mam,
Leksiarze.
Nie dać się. Jahudin.
Kurwa,
Nic taranem, nic taranem.
Spokojnie, ja go trzymam.
No z tym, z tym taranem się nie wyjdzie.
Ja go klatka.
Dawać go, dawać go!
Nie widać, na
Aha, i elegancko, brawo.
No.
Więc.
Patrzcie,